Wprost ze Zduńskiej Małgorzata Bartos, witam Państwa. Rozpoczynamy skrótem najważniejsze informacje. Pokaz samoobrony, musztra i akcja ratowniczo-gaśnicza w Zespole Szkół Rolniczych w Wojsławicach odbyły się dni otwarte. Zespół Szkół Rolniczych Centrum Kształcenia Ustawicznego w Wojsławicach zorganizował w swojej szkole dni otwarte. Był pokaz samoobrony, musztra, akcja ratowniczo-gaśnicza, kurs strzelecki i wiele atrakcji kulinarnych. Gimnazjaliści mieli co oglądać.
Dni otwarte to ostatnio bardzo modna i chętnie praktykowana przez placówki oświatowe forma promocji. Szkoły organizują takie spotkania, by zachęcić uczniów do wybrania właśnie ich placówki. W środę gimnazjaliści mogli zapoznać się z ofertą edukacyjną Zespołu Szkół Rolniczych w Wojsławicach.
Szkoła z wielką tradycją. Obchodziliśmy sześćdziesięciopięciolecie trzy lata temu, no w tej chwili już ma sześćdziesiąt osiem. Kształcimy w różnych kierunkach. Kiedyś były to tylko kierunki zawodowe. Dzieci były kształcone w technikach i w zasadniczych szkołach zawodowych. W perspektywie czasu troszeczkę to uległo zmianie. W tej chwili kształcimy również licea ogólnokształcące. Są to licea o charakterze pożarniczym i o charakterze policyjnym. Do klas policyjnych no, nie możemy jak do tej pory narzekać, ale oferujemy im bardzo dużo, że tak powiem, zajęć dodatkowych ze strzelania, samoobrony, musztra, pływanie, co wzbogaca naszą ofertę i przyciąga uczniów.
Gimnazjaliści mają też do wyboru technika i zasadnicze szkoły zawodowe. W technikach kształci się w takich zawodach jak technik rolnik, technik technologii żywności, a od przyszłego roku również technik żywienia i usług gastronomicznych.
Natomiast jeżeli mówimy o zasadniczych szkołach zawodowych, mamy ofertę dosyć szeroką, chociaż te szkoły na przestrzeni lat troszeczkę, że tak powiem, ale widzimy teraz potrzebę kształcenia. Dzieci same dojrzewają do tego, że muszą się kształcić w tych zasadniczych szkołach zawodowych i kształcimy w takim zawodzie jak operator maszyn, pojazdów i urządzeń rolniczych. I tu bym powiedziała, że w tamtym roku otworzyliśmy po siedmioletniej przerwie nowy oddział i myślę, że w tym roku również mechanizatorzy do nas przyjdą. Oprócz tego będziemy, mamy jeszcze zasadniczą szkołę w zawodzie piekarz, w zawodzie kucharz, w zawodzie rolnik, mechanik operator przemysłu spożywczego. Także możliwość wyboru jest duża.
Podczas dni otwartych gimnazjaliści mogli dowiedzieć się czegoś więcej na temat poszczególnych kierunków i zawodów.
Technikum kucharz, jak sama nazwa mówi, uczymy się gotować dużo od podstaw. Niektórzy, nawet ci, co nie mają zamiłowania, tak, uczymy się wszystkiego po kolei. No i e, Później niektórzy uczniowie są tak już wyszkoleni przez szkołę, mamy świetnych nauczycieli i przez swoje zamiłowania, pracę w domu, że studiują dalej, zostają kucharzami, tak? Wyjeżdżają za granicę, pracują w renomowanych restauracjach. Duże właśnie przygotowanie do tego zawodu mamy. Od pierwszej do trzeciej klasy mamy zajęcia praktyczne w szkole, na kuchni, mamy własną kuchnię raz w tygodniu. W trzeciej klasie ostatni miesiąc mamy naukę zawodu w zakładzie poza szkołą.
Kuchnia tradycyjna czy wszelkiego rodzaju kuchnie?
Wszelkiego rodzaju. Uczymy się, wiadomo, najpierw polskiej, bo to jest podstawa w naszym kraju, tak, żebyśmy znali podstawy jakieś, żeby być kucharzem. Również się uczymy różnych francuskich, węgierskich, rosyjskich, przeróżne.
Różne właśnie mamy zajęcia tutaj, takie na przykład specjalizacje, mamy własne gospodarstwo, gdzie mamy różne technologie, możemy się wszystkiego nauczyć bardzo w miłym towarzystwie oraz różne technologie, jakie są wykorzystywane w przetwórstwach spożywczych.
Mamy także analizy żywności, w których oznacza, znaczy oznaczamy to, co jemy, tak? Sprawdzamy na przykład zawartość soli, cukrów, na przykład tłuszczy. Mamy też praktyki zawodowe, które odbywamy w każde czwartki. Akurat my jeździmy teraz do zakładów mięsnych, no i uczymy się tam produkcji różnych przetwórstw.
Jestem na kierunku technik rolnik. Tutaj mogę powiększyć swoją wiedzę teoretyczną, praktyczną. Wyjeżdżamy na różne wystawy. Można tam dużo się du- dużo dowiedzieć. Jest, również jest wyjazd na praktyki do Niemiec na dwa miesiące.
Aby uatrakcyjnić zwiedzającym czas, swoje umiejętności zaprezentowali nie tylko doświadczeni już strażacy z naszej komendy, którzy próbowali uwolnić z auta pasażerów poszkodowanych w wypadku, ale również uczniowie klas mundurowych, dopiero zdobywający wiedzę i doświadczenie w zawodzie strażaka czy policjanta. Nie zabrakło też pokazu samoobrony.
W przerwach między pokazami można było postrzelać, no i oczywiście zjeść. I to nie byle co, bo dania przygotowane przez samych kucharzy z Wojsławic.
Młodzież jest teraz coraz bardziej roztropna, rezolutna, podchodzi do wyboru szkoły bardziej poważnie i z zastanowieniem. I dlatego chociażby w tamtym roku otworzyliśmy zasadniczą szkołę zawodową. Wiadomo, że chłopcy kończąc szkołę mają zawód, mogą znaleźć pracę. Natomiast kończąc liceum ogólnokształcące to jest tylko wykształcenie średnie, no i przygotowuje nas tak naprawdę do dalszej nauki, do dalszej edukacji, gdzie wiadomo, nie wszyscy dalej się edukują. Także zmienia się nastawienie młodzieży, przychodzą do techników, tak jak do technika żywienia i usług gastronomicznych czy technologa żywności, to przychodzą dzieci stricte nastawione właśnie, że one chcą tutaj przyjść i żeby zobaczyły nie wiem co, to one wiedzą, że chcą w życiu robić coś innego. Tak samo jest zresztą z technikiem rolnikiem.
To wszystkie informacje, które na dziś dla Państwa przygotowaliśmy, a na zakończenie zapraszam jeszcze na dwa przedstawienia teatralne w wykonaniu grupy Pastele i grupy teatralnej Nieprzeciętni. Są to dwa przedstawienia, które zaprezentowane zostały podczas ósmych Dni Teatru, o których powiemy więcej w najbliższym programie. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia we wtorek o osiemnastej.